Kolejny, po raz kolejny na żywo, po raz kolejny tylko piętnaście minut. Dzisiaj z Agnieszką <clears throat> Grozą porozmawiamy, słuchajcie, o tym, jak dobrze, robiąc swojemu ciału, zrobić też dobrze swojej twarzy. Dlatego, że będzie o, mm, o ruchu, o sporcie. Bo ja jestem wielką orędowniczką ruchu, Agnieszka, y, też i, i naprawdę zrobię wszystko, żeby was namówić do tego, żeby się ruszać, żeby, ym, zaplanować w swoim życiu dawkę ruchu, choćby minimalną, dlatego że jest turbo dużo badań, y, o tym, że ludzie, którzy się ruszają, żyją po prostu dłużej i zdrowiej i chyba te wszystkie badania można tak podsumować. <clears throat> I naprawdę warto to zrobić, bo w sumie nie chodzi o to, żeby być, y, żyć dużo dłu-, dłużej, tylko żeby żyć dużo dłużej w dobrym zdrowiu i w pełnej, y, mobilności. Więc, y, chcę powiedzieć, że, y, skutki ruchu, kochani, pojawiają się nawet po ruchu minimalnym, więc nie przyjmujemy tutaj wymówek, że ja nie mam czasu, ja nie umiem, ja nie mogę. Nawet minimalny ruch, nawet spacer działa. Zresztą o tym mówimy w, y, w naszym programie Piękna Joga i tam Kasia rusza z dziewczynami ciało w bardzo prosty sposób z domu. Aga, powiedz mi, co ja mogę schrzanić, jeśli będę chodzić na treningi i nie będę wiedziała, jak się zaopiekować moją twarzą?
Odpowiedź, słuchaj, nie jest jednoznaczna, bo myślę sobie, że są dwie grupy dziewczyn, bo chciałam powiedzieć ludzi, włączając w to mężczyzn, no ale akurat wczoraj, wiesz, jestem po takiej lekturze, gdzie właśnie dziewczyny zastanawiały się, jak to jest, że one po prostu nakładają dziesięć kroków na twarz, a facet nie nakłada nic i ma dobrą cerę. Ale zostawmy chwilę to i rozmawiajmy o kobietach.
Tak.
Wiesz co, ja myślę, że są dwie grupy dziewczyn. Jeśli y, przychodzi ci do głowy jakaś jeszcze jedna, to mi powiedz. Myślę, że są takie, które chodzą na siłownię, czy w ogóle uprawiają sport, bo nie chodzi tylko o siłownię, robią to bez przestrzegania większego zasad higieny związanych między innymi z twarzą i teoretycznie nic im z tą twarzą się nie robi złego. I są takie, które bardzo się boją tego, że każdy wysiłek i wszystko, co się na tej twarzy pojawi, od, jakby w związku z tym wysiłkiem, czyli na przykład pot i brud, spowoduje pogorszenie tego stanu. I wiesz, od razu jak to mówiłam, to przyszła mi do głowy jednak ta jeszcze jedna grupa kobiet, w której chyba nawet ja też jestem, czyli taka grupa kobiet, która podchodzi do tego świadomie i uważnie, ale takie podstawowe błędy związane z pielęgnacją mogą sprawić, że ta skóra się pogorszy, wiesz, bo myślę sobie o sobie, gdzie ja nie mam problemu ze skórą pod tytułem wypryski, jakieś takie trądzikowe zmiany i tak dalej, i tak dalej, ale rzeczywiście byłam na siłowni jakiś czas temu.
Mhm.
Ja zawsze mówię, że kluczowe jest to, żeby po siłowni, po wysiłku, po wysiłku fizycznym zmyć twarz środkiem myjącym i wodą, czyli nie tam, że samą wodą opłukujemy. I nie zrobiłam tego. To było związane z tym, że musiałam po prostu szybko wyjść z tej siłowni, miałam coś do załatwienia na mieście i jak gdyby ta pielęgnacja mi się przesunęła, tak to nazwijmy.
Mhm.
No i słuchaj, no zaczęłam, zobaczyłam, że coś się z tą skórą dzieje. Jakby ona ewidentnie była zanieczyszczona, więc twoje pytanie było takie, co ja mogę sobie zrobić ze skórą? Dobrze pamiętam? Jeśli co złego może się zdarzyć?
Co złego może się zdarzyć ze skórą, tak.
No to właśnie chcę powiedzieć, że dużo złego może się zdarzyć, ale też nie chcę, żeby to zabrzmiało jak coś, co powstrzymuje nas przed ruchem, bo zupełnie nam nie o to chodzi.
Mhm. Mhm.
Bardziej chodzi o to, żeby podejść do tego w sposób świadomy, czyli moim zdaniem najgorsze rzeczy ze skórą mogą się zdarzyć wtedy, kiedy nie będziemy przestrzegać higieny i możemy powiedzieć, jak tej higieny przestrzegać, natomiast to, o czym ja zawsze mówię, to jest kwestia tego: umyj po wysiłku twarz, umyj po wysiłku skórę, umyj ją środkiem myjącym i wodą. I to jest taka pierwsza podstawowa rzecz, którą możesz zrobić dla twojej skóry, żeby zminimalizować potencjalne ryzyko, że coś się pojawi, coś wyskoczy, będą jakieś podrażnienia i tego typu rzeczy.
Więc Agata tutaj napisała, e, o wow, nie wiedziałam i ja też nie wiedziałam i dla mnie to było absolutną nowością, że ja muszę użyć, y, płynu do mycia twarzy, bo ja myłam tylko twarz wodą po prostu podczas kąpieli i myślałam, że to wystarczy.
Nie, nie wystarczy. Słuchajcie, to jest tak.
<clears throat>
Miałam ostatnio, dygresja, miałam ostatnio spotkanie z panem, z nowym podopiecznym w programie i zaczęliśmy rozmawiać o tym, czy on musi zmywać skórę twarzy po całym dniu środkiem myjącym, skoro się nie maluje i mówimy tutaj o dniu, kiedy on, kiedy ten pan siedzi w domu, bo rzeczywiście akurat to jest człowiek świadomy i on rzeczywiście nakłada filtry, kiedy wychodzi, no ale rozmawiamy o tym, że jest w domu, ma tylko pielęgnację, czy ja mogę zmyć twarz wodą? No więc nie. O ile po, po, poranek to jest jak najbardziej kwestia wody, ty po prostu byłaś w swoim domu, nie dotykałaś tej twarzy, jasne, leżałaś na pościeli, natomiast pod koniec dnia zmywamy skórę bez względu na to, co masz na tej skórze, po całym dniu, po całym dniu brudu, kurzu i wszystkiego, co tej, na tej skórze osiadło, środkiem myjącym. I podobną rzecz robimy po treningu, po wysiłku fizycznym, czyli bez względu na to, co nałożyłaś na skórę przed treningiem, bo są dziewczyny, pamiętajmy, które idą na siłownię w makijażu.
Mhm.
I słuchajcie, moim zdaniem, teraz powiem być może coś kontrowersyjnego, potencjalnie mniejsze skutki uboczne będą po tym, że ktoś wykona trening w makijażu, czyli nie musimy go zmywać, niż w sytuacji, kiedy nie umyje skóry wodą i środkiem myjącym po treningu.
Mhm.
Okej, czyli najważniejsze po.
Tak, najważniejsze po, bo na treningu się pocimy, skóra się brudzi. To też pytanie, jaki masz wysiłek, bo jak idziesz biegać, no to nie dotykasz tej skóry, ale jak idziesz na siłownię, to chcąc, nie chcąc, nie chcąc, dotykasz tej skóry. Ja muszę Ci powiedzieć, że jak się przygotowywałam do tej rozmowy i zaczęłam myśleć o siłowni, to mówię, Boże, jak to jest możliwe, że ja tam wchodzę bez strachu? No umówmy się, dotykamy, wiecie, m-, można wpaść w taką trochę fanaberię, bo dotykamy tam przeróżnych rzeczy.
Tak.
No i nie chodzimy. Nie wiem, czy ty pamiętasz, jak po pandemii się chodziło, z dez-, tam wszędzie stały takie do dezynfekcji.
Tak, tak.
Teraz też stoją, ale ja nie zauważyłam, żeby były jakoś super często, e, używane te środki.
Tak, y, ja mam taki odruch, jak wychodzę z siłowni, żeby umyć ręce, bo mam wrażenie, że na moich rękach jest tona wszystkiego i ja tego nie chcę dalej zabierać.
Tak.
Ale nie miałam tej myśli, że woda nie wystarczy do twarzy, mimo że używam mydła do rąk. To ciekawe, nie? Że miałam zakodowane, że to mydło na twarz ma być wieczorem tylko.
No, no. Nie, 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 bo dziewczyny, no tak jak powiedziałam, na tej twarzy, wiecie jak funkcjonuje ciało, jak ćwiczymy, jak trenujemy, ono się po prostu poci. Jak się poci, to jest idealny, i mówimy teraz o twarzy, to jest idealne środowisko, czy mikrośrodowisko do rozwoju, e, no teraz muszę użyć dobrego, e, sformułowania, do potencjalnego, z-, m, do potencjalnego, <laughs> chciałam użyć, to jest idealne środowisko, żeby tam się coś urodziło po prostu i fantastycznie sobie żyło w tych warunkach.
Co nam grozi? <chuckles> Okej.
Więc bez, i woda nam nie zmyje, jak gdyby potu, brudu, kurzu nie zmyje nam sama woda. I, e, więc ewidentnie myjemy i sto procent, e, myjemy skórę po siłowni środkiem myjącym. To nie musi być mycie dwuetapowe. Wiesz, to jest, może być kwestia łagodnej, delikatnej pianki. Natomiast myjemy tę skórę i to też nie jest tak, żebyśmy teraz nie wpadały w przesadę, że po prostu biegniesz, wiesz, jak mówimy tutaj o siłowni, do łazienki i myjesz tę skórę. Ja, słuchajcie, myję tę skórę w domu, czyli wychodzę z siłowni, jadę prosto do domu, zajmuje mi to piętnaście minut i myję twarz i nakładam pielęgnację, więc jakby to też nie chodzi o to, żeby popadać w przesadę, ale chodzi o to, żeby pamiętać, że po siłowni myjemy twarz środkiem myjącym.
Mhm. No dobra, Agnieszka, a powiedz mi, czyli tak, nakładam rano pielęgnację, idę na trening, wracam do domu, zmywam to, y, środkiem myjącym i nakładam znowu poranną pielęgnację, bo jeszcze nie jest wieczór, prawda?
Tak, no to zawsze, wiesz, to zawsze ja wtedy pytam, kiedy trenujesz, bo jakby te, te style życia i te grafiki związane z tym, kiedy ktoś idzie na trening, są naprawdę przeróżne i jeśli mówimy o takiej sytuacji, że nie wiem, trenujesz tam dziesiąta, jedenasta na przykład, to masz właściwie dwie opcje, a nawet no dwie.
Rano nakładasz pielęgnację poranną, czyli myjesz skórę, y, wodą po całej nocy, nakładasz pielęgnację poranną. I teraz, jak wiesz, że idziesz na trening o godzinie dziesiątej, jedenastej, to nie musisz koniecznie nakładać wszystkich warstw. Bo jeśli ktoś ma w pielęgnacji trzy, cztery, pięć warstw, to tak naprawdę wystarczy, że nałożysz serum nawilżający i krem nawilżający, albo tylko krem nawilżający. Bo wiesz, chodzi o to, żeby serum jednak przykryć kremem, bo jeśli masz to serum, nie będę teraz wchodzić w te historie dodatkowe, ale pamiętajmy o tym, że jeśli serum jest, y, żelowe, ono nie przykryte krem, jeśli nie przykryjemy go kremem, to ono tak naprawdę bardziej nam skórę wysuszy niż nam ją nawilży. Więc jeśli używasz na przykład serum nawilżającego, to przykrywasz go kremem nawilżającym. I tutaj mamy znowu historię, co z S P F-em. Jak jedziesz autem, jest blisko, jakby ja przyznaję, że nie jestem purystką i spokojnie ten S P F możesz pominąć, umówmy się, jakby tam w sił-, na siłowni, jeśli to jest siłownia, nie potrzebujesz tego S P F-a. Potem wracasz do domu, myjesz skórę, tak jak powiedziałaś, i możesz wtedy nałożyć całą pielęgnację poranną z na przykład serum antyoksydacyjnym, czasem ktoś ma dwa sera nawilżające, krem S P F na resztę dnia.
Mhm.
Tak? Na tej zasadzie. Ja, słuchaj, bardzo długo trenowałam rano w okolicach godziny ósmej i to wyglądało tak, że ja właściwie wstawałam i jechałam na trening. Ewentualnie wstawałam, coś tam i wtedy nie nakładałam żadnej pielęgnacji, nic, nie robiłam ze skórą nic, po prostu.
Tak.
Wstawałam tak jak wstaję, nie przemywałam jej nawet wodą, jechałam na trening i całe wszystko, czyli prysznic, mycie wo-, em, mycie twarzy, pielęgnację robiłam po, e, treningu, więc to też jest kwestia tego, kiedy ten trening wykonujesz, bo wiesz, są też dziewczyny, które po pracy idą na siłownię. Ja dlatego powiedziałam o makijażu. Ktoś ma możliwość zmycia makijażu, a ktoś nie ma takiej możliwości. Jakby no różnie, różno, funkcjonujemy w różnych, em, wiesz, w różny sposób. Więc wtedy idziesz na siłownię, robisz trening, wracasz do domu albo po siłowni, myjesz skórę i znowu nakładasz, dajmy na to, że myjesz tę skórę po siłowni i do domu jedziesz godzinę, taki przykład, bo jeszcze musisz odebrać dziecko albo cokolwiek, no to wtedy umyj tę skórę po siłowni, na siłowni, tam są przecież, ja nie mówię, że musisz brać cały prysznic, ale skóra, trochę pianki, albo jak jest, masz makijaż, to coś mocniejszego do mycia, zmywasz, nakładasz serum nawilżający i krem nawilżający, albo tylko krem nawilżający, jedziesz do domu.
Okej. <clears throat> No dobra, to teraz następne warianty. Trening o piętnastej, kończę o szesnastej.
Mhm. No.
Wracam i co? Już wieczorna czy jeszcze dzienna?
Dwie opcje, znowu dwie opcje, czyli zakładam, że od poranka miałaś pielęgnację poranną, idziesz na siłownię około tej piętnastej, kończysz o szesnastej i są, masz dwie opcje. Albo nakładasz pielęgnację wieczorną, już, moim zdaniem nie ma żadnego problemu i z nią sobie funkcjonujesz, albo nakładasz, i tak robi bardzo wiele moich podopiecznych, które przychodzą po siłowni albo przychodzą po pracy i zmywają makijaż i nakładasz nawilżenie, czyli serum nawilżające i krem nawilżający. I na tej pielęgnacji sobie funkcjonujesz, bo oczywiście możesz powtórzyć pielęgnację z poranka, jeśli ci się chce. Mnie się nie chce i generalnie to wszystko ma być łatwe, więc jeśli nałożyłaś tę pielęgnację rano, Chodzisz z nie, w niej do siłowni, to po siłowni zmywasz, nakładasz nawilżenie, czyli serum nawilżające, krem nawilżający lub dwa sera nawilżające i krem nawilżający.
Ułatwiasz życie, podoba mi się. No dobra, to trzecia wersja <clears throat> dla osób, które idą wieczorem. Rozumiem, że jest taka, że mają rano poranną pielęgnację, idą na siłkę, a po treningu po prostu nakładają wieczorną pielęgnację i tyle.
Dokładnie tak, ale tutaj też powiedzmy o tym aspekcie, o którym powiedziałyśmy, że część osób chce umyć twarz przed treningiem, dziewczyny przyszły z pracy, akurat mają makijaż, nie chcą iść w tym makijażu na siłownię, więc robisz demakijaż w takim przypadku, robisz demakijaż przed tym wieczornym treningiem, idąc, czyli myjesz skórę i pamiętajcie dziewczyny o tym, ja jestem bardzo za tym, żeby nie robić skórze tych takich, czyli żeby nie robić skórze tego, że ją po prostu myjesz i zostawiasz. Więc ja jestem za tym, żeby nakładać na skórę coś, co daje jej cokolwiek i nie będzie powodowało, że ona jest, musi funkcjonować sama, więc po tym umyciu wieczornym skóry znowu przed siłownią nakładasz serum nawilżające i krem nawilżający albo tylko krem nawilżający, idziesz na siłownię, robisz trening, wracasz, myjesz skórę i nakładasz pielęgnację wieczorną.
Mhm. Podoba mi się. Teraz już będę wiedziała, jak to zrobić.
<laughs> No pamiętam, rozmawiałyśmy o tym, jakiś czas temu pytałaś.
<laughs> To jest niesamowite. Tak. Tak, tak, tak. Dla mnie to było, y, jak, jak wprowadziłam twoją pielęgnację, tą taką celowaną, to dopiero wtedy zaczęłam się zastanawiać nad takimi rzeczami, ponieważ przedtem robiłam przypadkowe rzeczy, więc pewnie pod prysznicu z wodą brałam coś, co stało pod ręką, a, y, od, a odkąd, odkąd wiem co i jak, to miałam takie, ale to kiedy?
Szampon.
Czyli teraz jeszcze raz poranne, czy nie? Więc, y, dzięki za to doprecyzowanie i mm, tak sobie myślę, że, y, fajnie jest pamiętać o tym, czyli od tego, co zaczęłyśmy, żeby robiąc coś dobrego dla naszego ciała, dla naszej, no tak naprawdę dla dobrego starzenia się, żeby to ciało miało mięśnie, bo pamiętajcie, że od dwudziestego do czterdziestego roku życia to my mamy mniej więcej stałą ilość mięśni i mm, trochę to się dzieje bez naszej woli i wysiłku naszego, ale od czterdziestej, od czterdziestki niestety dosyć gwałtownie zaczynamy tracić te mięśnie, więc naprawdę, słuchajcie, warto o to zadbać, żebyśmy miały siłę pójść, podbiec, coś dźwignąć, przynieść sobie zakupy. Warto ten wysiłek w to wsadzić i warto przy okazji nałożyć dobrą pielęgnację według <laughs> wytycznych Agnieszki, tak żeby nasza twarz na tym niczego nie straciła. I myślę, Agnieszka, że też to jest uwalniające dla dziewczyn, które się malują, że można zrobić trening w makijażu w ogóle.
Można, no dziewczyny, jakby chodzi o to, że tak jak my tutaj zawsze mówimy, No to, to jakby życie nie jest idealne. I jasne, że najlepiej byłoby wstać, nałożyć krem nawilżający, pójść, potem mieć czas, żeby, wiesz, umyć ciało, umyć twarz, nałożyć pielęgnację, no ale wiemy, że życie tak niestety nie wygląda. I naprawdę, biorąc pod uwagę moje doświadczenia, tak jak powiedziałam, robisz ten trening w makijażu, jeśli musisz, trudno, czasem tak wygląda życie, że musisz, a po siłowni myjesz skórę.
Super. No to, y, co? Widzimy się wszystkie na siłowni, a potem myjemy skórę. <laughs>
<laughs> I nakładamy pielęgnację, cokolwiek na, nakładamy na tę skórę.
Tak. I nakładamy pielęgnację. Super. Bardzo ci, Agnieszka, dziękuję. I życzę nam wszystkim pięknych mięśni i pięknych skór przed i po treningu.
Również dziękuję.
Do zobaczenia za tydzień.
Pięknie to powiedziałaś. Dziękuję. Do zobaczenia.
<chuckles> Dzięki, pa, pa.